Pan mecenas przygotowuje zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstw przez wymienionych wyżej ministrów konstytucyjnych. Siemoniaka, Kosiniaka, Kierwińskiego,
Żurka,
Sikorskiego, Żurka, kogo tam jeszcze?
Gawkowskiego.
Gawkowskiego. Jakież bowiem popełniają, wedle moich podejrzeń, które ubiera w słowa i paragrafy pan mecenas poseł Wilk. Jakie popełniają ci ministrowie konstytucyjni przestępstwo? No moim zdaniem popełniają oni najprawdopodobniej przestępstwo niedopełnienia obowiązków. Jeśli bowiem mają jakąkolwiek wiedzę z jakichkolwiek źródeł o nielojalności kogokolwiek wobec państwa polskiego, jeśli mają jakąkolwiek wiedzę o nielojalnej wobec państwa polskiego akcji politycznej, która w jakikolwiek sposób wyczerpywałaby znamiona deliktu zdrady stanu, szpiegostwa, agentury obcej. Jeśli mają takie informacje, to zanim pospieszyli do mediów z inwektywami, insynuacjami, kłamstwami na nasz temat, powinni byli najpierw pospieszyć do prokuratur,
Tak jest.
do służb, sobie zresztą podległych <laughs> służb, z odpowiednimi zawiadomieniami. A teraz, ponieważ my żadnych wezwań ze strony prokuratur, służb, sądów w tych sprawach nie otrzymujemy, w związku z tym mamy zasadne podstawy, by mniemać, że doszło tutaj do niedopełnienia obowiązków, bo przecież chyba jeden z drugim minister nie chlapałby na prawo i lewo, nie tryskałby jadem czystej propagandy, gdyby nie miał jakichś danych podstaw.